Hej, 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 jestem już. Wy też jesteście? Dzień dobry, dzień dobry. I mam nową bajeczkę dla was. A dziś jest kot w butach. Ciekawe, w jakich butach. Dawno temu żył młynarz, który miał trzech synów. Kiedy umarł, zostawił najstarszemu młyn, średniemu osła, a najmłodszemu kota. Wkrótce okazało się, że nie był to zwyczajny kot. Kot ten miał dużo sprytu i do tego mówił ludzkim głosem. Postanowił pomóc swemu panu, który był biedny jak mysz kościelna. Poprosił młynarza o buty i ubranie. Dziwne to było, ale jego teraźniejszy pan spełnił jego prośbę. A gdy otrzymał kot buty i ubranie, poszedł do króla. Po drodze złowił kuropatwy i podarował mu dwie dorodne kuropatwy w imieniu swego władcy, powiedział. Zdumiony król chętnie przyjął prezent od dziwnego posłańca. Nie znał wprawdzie jego pana, ale nie zapytał o nic, bo królom nie wypada pytać. Następnego dnia, kiedy król z córką jechali karetą, kot stanął na gościńcu i wołał o pomoc dla swojego pana, który tonął w pobliskiej rzece. Tak krzyczał kot, że jego pan tonie, a jego pan zwykle się tylko kąpał. Ale strażnicy szybko wyciągnęli z wody kąpiącego się właśnie młynarczyka. Kot zdążył mu tylko szepnąć, żeby niczemu się nie dziwił. Młodzieńca osuszono, ubrano w książęce szaty i zaproszono do karety. Podczas jazdy król zachwycał się piękną okolicą. Spotykani po drodze ludzie, namówieni przez kota, pozdrawiali syna młynarza, jakby byli jego poddanymi.
Pojazd zbliżał się do pięknego zamku. Oczywiście ani ziemia, ani zamek nie były własnością młynarczyka. Należały do bardzo złego czarodzieja, którego kot postanowił przechytrzyć. Stanął przed obliczem maga i zapytał, czy ktoś tak potężny jak ty może przemieniać się w różne rzeczy i w różne zwierzęta? Mag powiedział, że oczywiście on może wszystko. A kot cwany powiedział, no w myszkę to chyba na pewno nie umiesz się zmienić. Ale mm, czarodziej powiedział, ja nie umiem? I na dowód swej mocy spełnił jego prośbę i zamienił się w myszkę. <clears throat> A kot tylko na to czekał. I zaraz kot połknął tę myszkę, czyli tego czarnoksiężnika, który był władcą zamku i ziem wszystkich. I co? Teraz naprawdę i ziemię, i zamek należały do młynarczyka. Taki był cwany ten kotek i przebiegły. Król chętnie oddał młodzieńcowi rękę swojej córki, a potem wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Fajnie mieć takiego kota, co? Nasze koty i pieski też są czarodziejami, bo ofiarują nam przyjaźń. Czekam na rysunki oczywiście, czekam do szóstego grudnia, pamiętajcie. A tymczasem do zobaczenia w następnej bajeczce. Buziaki, hej!